I szperamy. A live odpalamy wcześniej z życzeniami dla Golden Mańka. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. sto lat, sto lat przyjacielu. Pewnie wieje, bo jesteśmy w słonej wodzie. Jeszcze wszyscy śpią. Tak oto. Cześć Neodymowy. Siema, Hukito, wyczochrani. Nie śpię, Mario nie śpi. Cześć Robert. sto lat dla Mańka. Golden Maniek ma dzisiaj urodzinki. Łuki Szczecin mu zaśpiewał mega piosenkę. Stizek, siema. Cześć Aleksander. Cześć Kamil. Dzisiaj na głębokościach próbujemy się bawić. A mam piankę założoną i gadam jak eunuch z Bombaju, bo mi ściska. Cześć Wiktor. Hukito był pierwszy. Super. Miało być osiemnaście stopni i jest. Kapsel jest. Siemandero kapsel. Rafał, sto lat. Wierszydło dla Mańka. Super, Robert. Dzięki, Mario. Już jakieś tam pokosiłem fanty i to grubo nawet bym powiedział. Posłuchajcie w torbie. Na starcie. Dwie minuty przytuliłem pięknie. Cześć Konra, Kornel. Cześć szefowa. Ja was podziwiam za wstawanie. No już szóstej rano już. Chłopaki wcześniej wstali. Zapiekanka. Gdzieś ta muzyka na półwyspie. Nie na, na trasie gdzieś łupie. Umcy, umcy. Ale wieje fajnie. Drugi plac zabaw. Super Mario. Spoko wyczochrany. Jest Marek Danielski, cześć. Na pewno coś padnie. Tam są dwa rekiny. Konkretne rekiny. Prawie dwustucentymetrowe. Ja to przy nich jestem pikuś. Plaża Dębki. No w Pucku znalazłem więcej na wejściu niż we Władku wczoraj. Ho, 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 ciepło się zrobiło. No super, sto lat. Dokładnie, Mario. Oksów nie wziąłem. Siemka Jarosław, jest i on. Jarek tutaj bursztyn znalazł. Cześć Rafał. Pozdro. W stronę Chojnic. Cześć Julek. To ptaki, ja myślę, że to psy szczekają.
Nie urywało dupy, ale byliśmy. Było fajnie. Tak szybko się połączyłem. Jak ktoś nie był Łuki Szczecin, to zobaczcie, jaką piosenkę zaśpiewał. <laughs> Gość jest mistrz. A Łuki teraz jest na rybach. Niech mu żyłka namaka. Cześć, Wadowice, pozdrawiam. Wejuszną. Miłego, miłej kawy. A ja lecę tam do nich się zamoczyć. Trzymajcie się. S sam, witaj, witam, witam również. Dołączam do życzeń. Życzenia składajcie Łuki Szczecin na kanale. Pod jego filmem, którego dodał w nocy. Pośmiałem się. Cześć Kamil. Pizga jak nad morzem. No tak. Ciepła woda, ciepła, Marek. Bardzo ciepła. A nie, to jednak psy szczekają. A nie mewy. Molo zamkłe. Bo ktoś wjechał na molo i zepsuł ciężarówką. To do później, trzymajcie się. Jeszcze tu pełny obrót. Pewnie pikseloza jest, jakby to kalkulatorem nagrywał. Na sto procent. O, jest i Łuki. Mówię, jak coś Łuki, to do ciebie z, z komentarzami i z życzeniami dla Maniusia. Cześć Kamil. Trzymajcie się, heja.